Jak?
Tylko w tym mieście zasypiasz i myślisz, że jesteś wyjątkowy, a potem budzisz się i znowu jesteś nikim.
Kerry, widzę, że coś cię dręczy.
Cały czas myślę o tej naszej rozmowie w Caliente.
Askrax, ty i niewolnicy korporacyjnego świadka.
Mhm. Wychodzi na to, że nie byłem do końca z tobą szczery. Kurwa, z sobą także.
Opowiedz mi o tym.
Myślałem, że boję się, że wszyscy zobaczą we mnie niewolnika korporacji. Ale ja po prostu bałem się, że znowu znajdę się w czyimś cieniu.
Znowu?
Przez wiele lat żyłem w cieniu Johnny'ego. Byłem elementem tła, jego dopełnieniem. Nie wierzyłem, że mógłbym zaistnieć bez Silverhanda.
To dlatego odszedł z samuraja? O kurwa.
Johnny myślał, że stchórzyłeś, opuszczając samuraja, że nie wytrzymałeś presji.
Ta, wiem. Ale nie miał racji. Ja po prostu postanowiłem zawalczyć o siebie i walczę do tej pory. Night City jest pełne cieni. Od lat robię wszystko, by żaden z nich na mnie nie padł. Rozumiesz? Kurwa.
Ja mam temu miastu jeszcze wiele do udowodnienia. Ale ty jesteś na szczycie. Night City jest twoje. Czego tu się bać?
Może kiedyś wrócimy do tego tematu, kiedy będziesz tam, gdzie ja.
Myślisz, że to kiedykolwiek nastąpi?
Jesteś silna. To miasto cię nie pochłonie.
Trzymam cię za słowo.
Kurwa, wybacz. Bardzo cię lubię, Vi. Ale nic z tego nie będzie.
A, okej. Nie przejmuj się. Nie ma sprawy.
Dzięki za wszystko. A ja tu jeszcze chwilę zostanę. Ale ty wracaj na dół. Możesz wypić za to miasto. I mnie w nim.
To na razie.